Jestem tutaj jako artystka, twórca obrazów, które wpisują się w przesłanie profesora Fijałkowskiego, który jest pro-life, i jako mama, która ma 5 dzieci. I tu chciałam powiedzieć świadectwo tego, że no, medycznie jestem osobą niepłodną. Natomiast no, mam dzieci 5, także jest to niezwykłe. I
Nie autoryzowałem, bo to ma być niespodzianka.
tak jak powiedziała, profesor Fijałkowski był osobą, która promowała naturalne macierzyństwo, naturalne karmienie, naturalne porody. Ja nie mogłam mieć naturalnych porodów. Wszystkie dzieci rodziłam przez cesarskie cięcie, ale chcę powiedzieć, że zawdzięczam to Bogu i wierzę w Boga, zawdzięczam to, że te dzieci są, że jest ich tyle, ponieważ myślę, że bez wiary nie odważyłabym się. Nie odważyłabym się mieć dużo dzieci i nie odważyłabym się też rodzić przez cesarskie cięcie. Natomiast to się wszystko udało. Także jestem wdzięczna Bogu za to. Jeśli chodzi o wiersze, no to one są właśnie też o macierzyństwie, o miłości małżeńskiej. Takie bardzo osobiste, bardzo, bardzo intymne nawet bym powiedziała. To jest na przykład, myślę, że kobiety zrozumieją, przeczytam tak. Jakbyś nie wiedział, kochany, właśnie ugotowałam obiad. Zaraz zacznę szykować kolację. Jak skończę, przygotuję śniadanie. Pozmywałam naczynia, umyłam podłogi, zrobiłam pranie. Teraz prasuję twoją białą koszulę na uroczystość poświęcenia życia. I te wiersze opowiadają właśnie o takiej zwykłości, zwykłej codzienności, którą przemienia Pan Bóg i wiara.